Woślisk, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, zaproszeni goście. Stosownie do artykułu 128 ustawy z dnia 16 lipca 1998 roku Ordynacja wyborcza do rad gmin, rad powiatów i sejmików województw Miejska Komisja Wyborcza w Krobi stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia 22 kwietnia 2012 roku, pan Urbański Hieronim Marian wybrany został radnym gminy Krobia. Gratulujemy.
Dziękuję bardzo. Wobec tego wchodzimy w punkt drugi dzisiejszej sesji, ślubowanie radnego. Chciałem pouczyć pana radnego, że zgodnie z artykułem 23a ustawy o samorządzie gminnym przeczytam rotę ślubowania, a pan radny wypowie słowo ślubuję oraz na końcu tego ślubowania może dodać: tak mi dopomóż Bóg. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.